I will follow you, follow you down.
Witam się z Wami serdecznie, kochani, w kolejnym filmie na moim kanale. Witam się z Wami o poranku. Widzicie, jeszcze jestem w proszku, w piżamie, no ale to nieważne. Dzisiaj jest y, piękny dzień, y, będzie się działo dużo, będę Wam robiła przebiteczki i będzie mega, mega fajnie. Więc y, zaczynamy tego vloga. Ja już ogarnięta, make-up zrobiony. Powiem Wam tak, dziewczyny moje kochane, wczoraj w ogóle o dwudziestej trzeciej dwadzieścia jeszcze, jak przyszłam z pracy, muszę sobie tutaj ustawić, jak przyszłam z pracy, to powiem Wam, że myłam włosy i chciałam sobie tak fajnie wygnieść, jak to na taki krem do loków. Dzisiaj i wygniotłam, zrobiłam, poszłam spać. Dzisiaj rano wstaję. Kochane, znowu musiałam zmienić kadr, bo tam Marcin dzwonił do, właśnie do, na internet, bo tutaj nam słabo coś działa. No i tak jak Wam mówiłam, wygniotłam te włosy, rano wstałam, po prostu wyglądały, jakbym wylała na nie normalnie olej, powiem Wam. No i co? I od nowa, nie od nowa mycie, tylko nałożyłam po prostu krem taki do loków i wzięłam suszarką, trochę susza, suszyłam, no i powiem Wam, że trochę lepiej wyglądają, ale kurde, no ciężko jest. Nie wiem, co się stało, czy może szampon jakiś zły dodałam, czy co, bo zawsze myję tak samo włosy i powiem Wam, że, że tak, kurde, wyszło to. No ale to nie o tym, make-up jest, zobaczcie dziewczyny, świecący, a wiecie co, dzisiaj będzie, będzie ogólnie to vlog urodzinowy, ponieważ są moje urodziny. Jestem mega podekscytowana. I za niedługo opuszczamy dom i wybieramy się gdzieś na wycieczkę. A gdzie się wybieramy, to będę Wam robiła przebiteczki i co się będzie działo. Mam nadzieję, że ten vlog będzie fajny, że miło spędzicie ze mną czas i miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli, więc trzymam też za to kciuki. Pozdrawiam Was i zapraszam do oglądania. Na szybko yy, strój dnia na dzisiejsze wyjście, na dzisiejsze wyjście, na dzisiejszy dzień. Więc tak, strój dnia. Na sobie mam taką polóweczkę z bawełny. Ona tak wygląda, jakby była takie, taki wzór sweterkowy. Na dole dżinsy z mango, takie przed kosteczkę, konwersy wygodne oczywiście, masełko. I na sobie mam mój w końcu yy, ulubiony płaszczyk z Zary. On jest z wełną i chyba z wiskozą, ze złotymi guzikami. Można go zakładać na prawą stronę i na lewą. I torba skórzana yy, właśnie z T K Maxa. To jest ta torba Ines, Ines by de la Fressange, coś takiego, francuska. I to jest torba skórzana. Tak się prezentuje mój look.
Kochani, teraz już się mogę z Wami serdecznie przywitać. Jesteśmy na lotnisku. Nie mam tutaj za bardzo tak kadru, żeby nagrywać, bo wszędzie jest pełno ludzi. O, tak zrobię. I yy, właśnie tak jak Wam mówię, jesteśmy na lotnisku. Jest to moja niespodzianka urodzinowa. Pijemy oczywiście Guinnessika. Zaraz jeszcze zrobię przebiteczkę zdrówko z Marcinem. I lecimy sobie, a gdzie lecimy, to Wam później jeszcze dam znać, ponieważ chcę, żeby to było takie napięcie, jak będziecie <laughs> oglądać yy, właśnie w filmie. A co Wam chcę jeszcze powiedzieć, że bardzo fajnie, że tu gdzie yy, właśnie yy, na tej stronie, gdzie lecimy, na terminalu, było tak, że nie musieliśmy wyciągać, nie musiałam wyciągać moich yy, kosmetyków z torby, tylko wszystko miałam w walizce i takie już mają udogodnienia, że kładziecie na taśmę i po prostu wszystko sobie zostaje w torbie i elegancko właśnie yy, sprawdzają. No, no to tyle i już właśnie yy, muszę kończyć, później się odezwę, bo widzę, że tutaj do mnie dzwonią z życzeniami. Jeszcze, kochani, taki update'cik. W Aer Lingusie jest mega dużo miejsca, mogę się rozwalić jak królowa, w cudzysłowie. No, ale tak, tak chciałam Wam w ogóle powiedzieć, że właśnie lepszy jest Aer Lingus od Ryanaira, jeżeli macie wybór.
No kochani, nie wiem, czy zgadliście, czy nie zgadliście, do Stanów nie polecieliśmy, nie udało się, ale przylecieliśmy do Londynu. Więc y, zaraz Wam robię room tour, jaki mamy pokój w hotelu. Od wejścia, kochani moi, mamy łazieneczkę. Halo, tutaj jestem. Jest wanna, marzyłam, powiem Wam dziewczyny o wannie. Wiecie dlaczego? Bo w Irlandii nie mam wanny. I marzyłam o wannie. Jestem mega podekscytowana. Bardzo się cieszę. Tam Marcin był w tle. Tutaj mamy taką szafę i tak, jest su- suszareczka, fajnie, mega. Yy, mamy czajniczek, no mega, mega. Ostatnio właśnie rozmawiałam z moją siostrą i yy, właśnie była w hotelu i, i mówiła, że bardzo im brak, brakowało czajnika, bo to podstawa, wiecie, kawusia, herbatusia, więc tutaj mamy taki kącik, no i tutaj jest takie biureczko, kochani moi, tu jest widok, tu jest łóżeczko, tutaj jest taka sofa, o! A tutaj mamy widok. Jesteśmy w ogóle na ósmym piętrze i mamy taki piękny widok. A tutaj jest jakiś wieżowiec, powiem Wam, i tak się mega prezentuje. I tak stwierdziłam, że to jest apartamentowiec, bo widziałam tam, tak już widziałam rowery, widziałam, kochani moi, ten taki rowerek do ćwiczeń, więc na pewno to jest jakiś apartamentowiec. Więc taki to był room tour i będę się z Wami łączyć później, jeśli będzie gdzieś, jeśli będziemy gdzieś w jakimś fajnym miejscu, bo na razie musimy chwilę odpocząć. Hejka kochani, my na śniadanku, zaraz Wam zrobię przebitkę. Wczoraj nic nie nagrywałam, bo wiecie, przylot, yy, ogarnięcie się w hotelu, zameldowanie i wiecie, i jeszcze troszkę pochodziliśmy. Dzisiaj troszkę Wam ponagrywam, no ja bez makijażu i bierzemy się za śniadanko, więc smacznego dla Was i smacznego dla nas. Mhm. A śniadanko takie typowo, jak to się mówi, angielskie. Jeszcze tutaj na przystaweczkę coś słodkiego, kawusia. No i oczywiście soczek pomarańczowy i tościki, więc smacznego.
Kochane moje, my już właśnie po śniadanku, było tak pyszne, wszystkiego sobie nałożyliśmy mega, bo wczoraj straciliśmy dużo kalorii łażąc po prostu tutaj jeszcze po okolicy. No i powiem Wam, że było pysznie, wzięliśmy sobie wszystko, co chcieliśmy. No i yy, przyszliśmy, naszykowaliśmy się, ja już się umalowałam i zaraz Wam pokażę strój dnia na dzisiejszy dzionek. Mamy przepiękną, słoneczną pogodę, jest szesnaście stopni. Ja chyba nawet nie będę kurtki brała, chyba że do plecaka Marcinowi wcisnę tą moją przeciwdeszczową, zwinę ją tak mocno. Makijaż to yy, co? No powiem Wam tak, malowałam sobie oczy eyelinerem, powiem Wam, że nie lubię tego za bardzo, ale on jest bardzo fajny, precyzyjny, taki z L'Oreala, bardzo ma fajną właśnie ten pędzeleczek taki bardzo delikatny. No nie wiem, trochę mi tak słabo wyszło, ale a na dole sobie zrobiłam takie kreski, jeszcze muszę sobie chyba poprawić, teraz widzę w lusterku. Yy, właśnie kreski yy, kredką taką z chyba, z czego to? Z Eveline Variete, którą nakładam sobie na właśnie też na yy, powiekę. No i yy, błyszczyk na ustach, bardzo Wam dziewczyny serdecznie polecam. Błyszczyk, zobaczcie jak ładnie wygląda, tak podkreśla Wasze usta i jeszcze takie są one pełne. Błyszczyk jest z firmy N A M i w kolorku oczywiście numer jeden Rose Nude. Bardzo fajny, tu mi się odbija, bardzo fajny błyszczyk. A teraz przechodzę do lusterka, żeby Wam pokazać mój wygodny, jak ja to mówię, strój dnia. No i dziewczyny kochane, ja już jestem przy lustrze i dzisiaj postanowiłam, żeby jeszcze to fajnie wyglądało, bo ponieważ wybieramy się na Londyn, więc wystroiłam się w mojej sukience, którą kupiłam w lumpeksie za osiem euro, dziewczyny. Zobaczcie, jak się pre- pięknie prezentuje. Tak wygląda sukienka. Ona jest w ogóle tak fajnie krzywo skrojona. Tutaj jest jakby taka dopasowana, ale ona jest luźna pod biustem. Ma po prostu takie jakby przeszycie. Tu ma przeszycie kolejne, rękawki ma bardzo fajne na dwa takie guziczki. Pod szyją ma taki jakby ala taką stójkę, coś takiego, że można sobie wyżej ją zrobić, ale mi jest mega ciepło, więc ja sobie tak troszkę ją spuszczam niżej na szyi. No i na dole mam oczywiście, no co, konwersy, rajstopy czarne, matowe, wygodne. Bardzo są fajne te rajstopy, ja je kupuję w Dunnes Store. U nas te rajstopy to są large, y, oczywiście sześćdziesiątki czarne, matowe, Andrea Bucci czy Baci, nie wiem jak to się czyta, i bardzo fajne, y, bardzo wygodne są, powiem Wam, w ogóle nie czuję, że mam rajstopy, kosztują pięć pięćdziesiąt, że mam rajstopy na nogach, bo powiem Wam dziewczyny ogólnie, że ja nie lubię chodzić w rajstopach, najlepiej to bym mogła chodzić po prostu na gołe nogi, no bo niektóre pewnie z Was też tak mają, że nie lubią rajstop po, po, pod sukienki. Dajcie znać dziewczyny. No i tak, yy, jak mówiłam, oczywiście są konwersy i tak sobie zrobiłam, że ta sukienka jest taka niby Elegancka, ale odłożę ten, odłożę to, elegancka, ale po, po prostu przełamałam ją tymi sportowymi konwersami i jest mi mega wygodnie. Tak się prezentuje mój strój, a jeszcze dołączyłam sobie do tego nereczkę tą z, yy, z D A C. I to jest właśnie ta nerka skórzana zaprojektowana przez Anię Dekretka jeden, więc tak się prezentuje mój look. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Dajcie znać, dziewczyny. No i przede wszystkim jest mi mega, mega wygodnie, bo ja stawiam zawsze na wygodę. Jest mi wygodnie, a sukienka tak fajnie wygląda, bo ona tak fajnie schodzi tak jakby krzywo. Tutaj tak, a tu tak. No fajnie, fajnie wygląda. No osiem euro, no to wiecie, dziewczynki. I sto procent, jeszcze powiem Wam, w sukience jest sto procent wiskozy. No tak się prezentuje z tyłu, tak. No wygodna jest mega. No, a z biżuterii to mam kolczyki oczywiście od Marcina te z Pandory. One są bardzo fajne, bardzo ładne. A tu mam takie dwa kółeczka z takimi cyrkoniami i one są z T K Maxa. W ogóle ich nie ściągam, powiem Wam, dziewczyny. No i biżuteria i tutaj yy, dwie bransoletki z Pandory i mój zegarek, ten właśnie smartwatch Huawei. No i tak się prezentuje strój dnia. No i zabieram Was ze sobą i mam nadzieję, że będziemy fajnie yy, spędzać czas dzisiejszy, a tym bardziej, że jest mega, mega słonecznie, tylko nie mam oksów. My tu stoimy pod latarnią. Proszę bardzo. Ale ten zegar jest piękny. O, jak mi się podoba. Tutaj to, kochani, normalnie jak jakiś Nowy Jork. Pięknie to wygląda. Akurat jest światło piękne. Zobaczcie, kurde, jestem podjarana, powiem wam, bo to zawsze coś innego niż w Dublinie. Ale pięknie, kurde. Bardzo mi się podoba. A rzeka jest bardzo brudna, powiem wam ogólnie. Bardzo brudna rzeka.
Taki deptaczek. I tutaj zobaczcie, kochani, jak mega fajnie między tymi drzewami. London Eye, ale fajnie, świetnie, bardzo fajnie. Fajne miejsce w ogóle. Pięknie, taki deptaczek. A my sobie chodzimy i idziemy dalej zwiedzać Londyn. Piękny, mega, bardzo dużo ludzi, bardzo. Powiem wam, że nieraz się dziwię, ile w Dublinie jest ludzi, ale według Dublina to nie, w ogóle, gdzie to nie ma porównania. W ogóle nawet pięć minut nie ma, jak ja to mówię. Śliczna fontanna. I chciałam wam powiedzieć, że jest tak drogo. Przejazd, przejażdżka tym London Eye piętnaście minut kosztuje na polskie ponad dwieście złotych, tak wam powiem. No i na euro tam ponad pięćdziesiąt, nie? To kurde, to jestem w szoku. Bardzo drogo jest dla turystów. No kurde, powinni troszkę zrobić taniej, bo tutaj się mega dużo ludzi przewija. Więc dajcie znać, co o tym myślicie, ale jest kurde strasznie drogo. A tutaj rzeka. Kochani, tutaj jest taka, zobaczcie, długa ściana i tutaj są, tu jest ściana poświęcona osobom.
Ponad dwieście trzydzieści tysięcy serduszek tu jest.
O, ponad dwieście trzydzieści tysięcy serduszek poświęconym osobom, którzy, które zmarły na COVID. Nawet nie wiedziałam, że takie coś tutaj jest właśnie, taka ściana yy, w Londynie. To jest taka ciekawostka, nie? Ale też taka pamięć dla tych ludzi. Kurde. Powiem wam, że ruszyło mnie to. Naprawdę. A tam jest Manhattan, nie? <laughs> Ale pięknie, jest cudownie, kochani. Pogoda nam bardzo sprzyja. Jedzie bzyczek! <laughs> Fajne są te taksówki, naprawdę. Bardzo ekscytujące. O, i tutaj też. <laughs> Kochani, powiem wam, że te apartamenty robią wrażenie. Takie olbrzymy, że normalnie ja pierdzielę. A tam jest London i tutaj się nie idzie zgubić. My normalnie chodzimy po całym centrum Londynu i wszystko wiemy, gdzie co jest. Bez żadnej mapki, bez niczego, bo oczywiście nie działa nam internet, nie? No, fajnie jest, nie? Ale chodzimy wszędzie, pogoda dopisuje. O, tu jak pięknie. Tam jakiś jest taki konik był z mosiądzu czy z czegoś, ale te apartamenty to zobaczcie. Tu, kochani, w centrum samym są pomniki pokazane na takim fajnym, można sobie zobaczyć. A przechodziliśmy koło tego, yy, gdzie to było? Tego Nelson yy, Mandela.
Mandela.
No i tutaj są pokazane właśnie pomniki, a tutaj jesteśmy w samym centrum. O Jezu, jak pięknie wygląda. I zobaczcie, tutaj jest centrum, tu jeżdżą ten, a tutaj jest taki deptaczek, taka trawka w środku. I sobie ludzie odpoczywają, relaksują się. Fajnie też to wygląda. Tu są fajne autobusy, u nas są też podwójne, ale te mają z tyłu takie zejście, też fajnie wyglądają. No i tak jak mówię, dzisiaj pogoda to po prostu jest sprzyjająca do zwiedzania.
Kochani, zobaczcie, idziemy sobie, a tu takie aloesy. Ja jestem w szoku, bo ja nie widziałam jeszcze takiego czegoś. Powiem wam, takie ogromne. Nie no, ten to już normalnie przekracza swoją granicę, zobaczcie. Kochani, my już wyszliśmy z metra, lecimy teraz sobie do y, hotelu. Powiem wam, że zrobiliśmy dzisiaj ponad dwadzieścia tysięcy kroków. Tyle się nachodziliśmy poprzez cały, powiem wam, cały Londyn. Jedna strona rzeki, druga strona rzeki. Jeszcze byliśmy pysznie zjeść. No i teraz idziemy odpoczywać do hotelu. Mam nadzieję, że wam się vlożek podobał. No i co, kochani? I miło spędziliście ze mną czas. Zapraszam do kciukowania, lajkowania. No i yy, zostawcie coś po sobie, będzie mi mega miło. Pozdrawiam was serdecznie i trzymajcie się do następnego filmu. Pa!